Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy sprawdzać samochody kontra samochody. Który samochód je, jest, jest lepszy i który dalej skoczy. Będę wybierał podobne auta. Na wstępie zostawcie subika i łapeczkę w górę. Dziękuję. Przechodźmy do odcinka. Dobra, tak po prostu mówię głosem. Będziemy jechać pierwszy takim Ibiszu Hopperem, czyli jak on tam się nazywa. I zobaczymy, kto dalej skoczy. On czy maluch. Nie wiem, kto w sumie dalej, da, dalej skoczy. Ale właśnie dlatego to sprawdzam, kto jest lepszy. dziewięćdziesiąt pięć. I kto się rozwali najgorzej, też traci punkt. O jacia. On może tak, widzowie, śre... Dobra, jak widzimy, że nasze ciało nie jest w tych, w aucie, to możemy od razu uznać, że przegrało, bo onej mo, zakręciłoby nam się w głowie, mielibyśmy taki wstrząs i szkło. A więc bierzemy teraz naszego malucha i nie wiem, jakiego wziąć. Cabrio, dobra, bierzmy, bierzemy takiego tego i zobaczymy na tych sticków. Nie wiem, czy pisaliście komentarze. Oj, przepraszam widzowie, bo chyba za głośno jest. Nie, nie wiem, czy pisaliście komentarze o tym, jak ma się, mają się nazywać, więc pod tym film, filmikiem najbardziej lajkowany komentarz z nazwą dla nich będzie wybrany przeze mnie. I popatrzmy. On ma większą prędkość, ale czy dalej? Oj, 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 oj. Więc tak. On skoczył niżej, widzowie, ale sko- skoczył niżej, ale przetrwał. Ja bym tutaj dał remis na jeden jeden. Maluch kontra tamten Ibiszu Hopper, czy jakoś tak. Tak, skoczył. Nie, on skoczył dalej teraz. Aha.
Więc tak, u nich to tak, u nich ja bym dał w sumie remis z tamtej rundy. O, tu ktoś ma nogę w kole. Niestety nie umiem dawać się jeszcze do aut, więc nie mogliśmy tego sprawdzić. Ale widzowie, to nie szkodzi. Jakoś się nauczę, zobaczę. Teraz bierzemy jakieś podobne auto. Ja bym chyba dał E T K K Series i E T K osiemset Series. Chyba są podobne i bierzemy jak najlepsze auto. Chyba to będzie właśnie to autko, będzie chyba najlepsze. Więc zobaczmy. No, od razu leci. Nie, dobra, dobra, dobra. Od razu się zmniejszy. Teraz próbujemy jakoś inaczej pojechać. Dobra. I teraz pełna. Pełna petardka. I, leci, I ja od razu wam mówię, że lecimy na pełnej. Żeby nie było, że jakoś wolniej. Dobra. Zobaczmy. Dokąd to leci. On dolatuje na... Czekajcie, dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, na osiemdziesiąt, na trzysta osiemdziesiąt metrów. I zobaczmy, jak się jeszcze rozwali. O, u niego to chyba będzie trochę gorzej. No dobra, poleciał tu, można by było wypłynąć z tego auta, otworzyć te drzwi i wypłynąć. Albo przez okno. Więc u niego bym dał, że, że dobrze, bo on skoczył na trzysta osiemdziesiąt, to dużo, ale zobaczymy jeszcze tego. Ym, skoczył na trzysta osiemdziesiąt i dobrze wylądował nawet. Zobaczmy na tego. Jak skoczy. Dałem oczywiście na sport. On jedzie o wiele szybciej niż E T K K Series i leci na, na dokładnie czterysta, czterysta dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt. Chyba tu będzie siedemdziesiąt pięć, tu będzie siedemdziesiąt i tu będzie sześćdziesiąt, czyli na czterysta sześćdziesiąt pięć metrów.
Oczywiście te punkty są razem z tego. I wyciągniemy go. Dobra, popatrzmy. No, jak już tak popatrzeć. Skok dobry. Skok dobry. No, ale już gorzej z lądowaniem. Więc ja będę dał tak. Znowu jest dwa dwa. Jest pomiędzy nimi jeden jeden. I teraz będziemy E T K jeden Series. Bierzemy to najlepsze auto. I później jakieś do niego wezmę. A my lecimy. Dobra. Widzowie, lecimy z tym koksem. Pole-, ale poleci daleko. Tu też chodzi o, le-, o lekkość auta. O ja cię. Okej, lądowanie będzie złe. Okej, było chyba pięćset osiemdziesiąt metrów. Dobra, silnik działa. No lądowanie, lądowanie, lądowanie. To akurat trzeba wejść w taką kamerę i to zobaczyć. Lądowanie, no... No... Tył jeszcze w miarę ok, ale pierwsze... Nie, pierwsze nie. On dostaje zero punktów. Albo będę oceniał od jeden do dziesięciu. Od jeden do dziesięciu auto oceniam na trójkę i szansa na przeżycie w nim jest gdzieś z dwadzieścia procent. Może, ja nie wiem. Spróbujmy coś do tego też wybrać. Może jakieś E T K też tu jest. Nie, dobra. To weźmiemy po prostu, co jest pod nim. Gavril Black, coś tam. O, bierzemy nawet sportówkę. I zobaczmy, czy on poleci dalej. Bo on miał chyba... Nie, on nie miał pięćset. Miał czterysta osiemdziesiąt metrów. Tak. Ciekawe, ile ten będzie miał. Jaki będzie jego stan? On ma w sumie klatę, czyli trochę ma lepiej i jest wolniejszy. Ale czy doleci tak samo, czy trochę dalej? Okej, doleciał na równe czterysta metrów.
Dobra, o ja cię. Tego ja by co nie będę liczył. Więc tak, no od jeden do dziesięciu daję ósemkę. W ogóle się nie zniszczył. Gdzieś chyba już nie pojedzie. Nie, to mogę sobie z nim tutaj popatrzeć. O! <laughs> Dobra. Um, da, tak, szanse na przeżycie będą tutaj chyba siedemdziesiąt procent i od jeden do dziesięciu daję ósemkę. Czyli tak jak wcześniej. Teraz będziemy brali... Mm, nie, wylosuję jakieś auto, ma zamknięte jakby sobie sobie oczy. I mamy Soliat Wendover. Bierzemy oczywiście tą sportową. I myślę, że spoiler mu trochę pomoże w lataniu i w szybkości. Dobra. Ale on jest wolny, on jest taki wolny? Co jest? On ma sto dziewięćdziesiąt metrów. A w lądowaniu? Nie no, w lądowaniu to osiemdziesiąt procent od jeden do dziesięciu daje siedem i pół. Silnik działa. Normalnie można sobie odjechać. Ale skoczył tylko na dwieście metrów. Dobra, losujemy dla niego... Oj, przepraszam za pieska, bo chyba szczeknął. Wylosujemy dla niego przeciwnika i to będzie... Aha. Jeep. Jeep. Naprawdę. Jeżeli on będzie szybszy, lecimy. Ale głośny jest. No jest wolniejszy, ale czy poleci dalej? Myślę, że nie. Oj, poleciał na sto siedemdziesiąt metrów, a jak będzie z lądowaniem? Dobra, teraz to się trochę wygłupiam, ale tak. Dobra, dziesięć na, na dziesięć jest szansa na przeżycie dziewięćdziesiąt pięć procent. A, zap-, zapomniałem powiedzieć. Y, tutaj be-, wygrywa Jeep, ym, a tam kto był? Chyba wygrał ten taki, pokażę wam. Widzowie, w tamtej rundzie wygrał, wygrał, wygrał on. Wygrał on, sto procent. E, teraz losujemy kolejnego, hop. Maluch. Maluch. <laughs> On na pewno daleko nie zajedzie.
Ale warto próbować. Dajesz, maluch, wierzę. Uda ci się. Więc jedź na pełnej petardzie, otwórz, otwórz swój spoiler. A, nie masz. Okej, nie szkodzi. Skoczyłeś na osiemdziesiąt metrów. A jak będzie z twoim lądowaniem? O jacie. Dobra. Od jeden do dziesięciu daję dwa, a szansa na, na przeżycie minus tysiąc. Łatwo. E, losujemy dla niego przeciwnika i to będzie... O! Bierzemy tą sportówkę. Albo panterkę, dobra. Jedziemy. Ale patrz, jak, jak tam biegi się same robią. Dobra. Ile on skacze? Eee, chyba dwieście siedemdziesiąt metrów. Skoczył o wiele dalej niż maluch. Z lądowaniem... Z lądowaniem też źle. Ale na pewno lepiej niż maluch, więc mu daję takie piątkę i szansę na przeżycie chyba dam sześćdziesiąt. No to i wygrało to. Teraz będziemy kolejne auto losować. Losu, losu, losu. I Biszu Pesima. Pesima chyba nie skoczy za daleko, ale bierzemy tą ostatnią. Lecimy, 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 nie śpimy. Okej, ona na pewno skoczy daleko. Teraz to jest chyba wiadome. Ja nie zwalniam, ciągle mam gaz wciśnięty. trzysta siedemdziesiąt metrów. Lądowanie. Hamujemy. Okej, okej. Dobra. Pomalutku, pomalutku.
Trochę w dół i tak. Klatka pomogła. No, szanse na przeżycie byłoby takie może... Oj, Steam mi się odpalił. Byłoby takie może, no nie wiem. Um, czterdzieści procent, ale tutaj na pewno dziewięć na dziesięć. Teraz losujemy przeciwnika. Losu, losuj, losuj. Nie, bo on już był. Losuj, losuj, losuj. On był. Losuj, losuj. No. Same powtórki teraz idą. Dobra, tutaj losuj, losuj. Był. Losuj, losuj. Był. Losuj, losuj. Bierzemy to. Wersja jakaś sportowa, nie te duże koła, bo będzie trochę trudno. O ja cię. A kto skakał? A, i, i Biszu Pesima skakała, dobra, dobra. Ona skakała na ile? dwieście siedemdziesiąt? Okej. Okay. Na pewno szanse na przeżycie byłyby o wiele niższe, tak z dwadzieścia pięć procent. Skoczył dalej, ale ja im wyrównuję ten wynik. Ale od jeden do dziesięciu oceniam go chyba na czwórkę. Słabo, słabo. Teraz zrobimy ostatni skok. Losujemy. Było. Losu, losuj. Gabriel, okej. Okej, to jest chyba sportowy drag. On chyba daleko poleci, bo ma to z tyłu. To mu da rotację. Spoiler. Ja mu dał pięćset siedemdziesiąt metrów. Skoczył daleko. Tutaj jeszcze możemy sprawdzić. Skoczył daleko, ale szanse na przeżycie dałbym zero procent. No, kierownica w ciele. Tak. Szanse na przeżycie, widzowie, zero procent. Od jeden do dziesięciu daje chyba trójkę. Teraz jego przeciwnik. Na pewno nie pobije tego rekordu, co on. I to jest... O, ja się. No, to już może pobić chyba rekord. Ale dobra, dobra. Bierzemy tą, bo ładnie wygląda. W wersji takiej.
Z nitrem oczywiście. Zobaczmy, czy dalej skoczy. Tego się przekonamy. I leci. Nie wiem, czy trzeba oceniać. Szansa na przeżycie. Silnik chyba już nie działa. Szansa na przeżycie zero procent od jeden do dziesięć zero. Ale skok był o wiele niższy, bo albo mi się wydawało, albo widzowie mi się chyba wydawało, ale Gabriel Rom... O, tutaj skoczyła, tutaj skoczyło to i tutaj były chyba opony. Tutaj doskoczył on, a Gabriel Romer chyba gdzieś tutaj dołączy, doskoczył, ale nie jestem pewien. Ale widzowie, zostawcie subika i łapeczkę w górę, jak ten samochód, bo jest czerwony i taka jest, jest subskrypcja. I kliknijcie ją, żeby się zamieniła w jaki kolor? W kolor tych trybun, jaki on jest? Szary. Zrób, naciśnijcie subika i łapeczkę w górę, żeby był w kolorze tych, tego, tego słupa w kolorze. Wtedy z czerwonego zamieni się na szary. I łapeczkę w górę też zostawcie, napiszcie komentarz, jak, jakie będzie imiona dla tych manekinów. I czy chcecie więcej takich skoków. Najbardziej lajkowany komentarz, imię dla manekina wybiorę. Dziękuję Wam za oglądanie tego materiału i filmiku, jak tam kto woli. Ja Was żegnam. Pa, pa. A i jeszcze wspomnę, jakby co to łapeczka w górę teraz ma takie konfetti jakby i zmienia się na kolorową, jak się ją naciśnie. Ja się z Wami żegnam. Do następnego filmiku albo materiału.